Siemano, czołem ekipa, Oskar Podolski z tej strony, witam Was w kolejnym odcinku pod tytułem Dobrze Wszystkim Nieznane. Dzisiaj weźmiemy sobie pod lupę jeden z moich ulubionych zespołów, jakim jest P.O.D. P.O.D. I słuchajcie, bierzemy pod lupę w ogóle jakby ostatni ich singiel. Ostatnie ich single i tak dalej, bo zaraz wychodzi płyta, chyba tam w maju czy coś. No i właśnie mają nowe numery i fajnie są fajne zagrywki w jednym numerze i chciałem wam mniej więcej objaśnić, jak, co i to się w ogóle dzieje, nie? I Won't Bow Down, tak się nazywa. P.O.D. I Won't Bow Down. Bow Down się pisze. Dobra. Włączamy w takim razie od początku numer, nie?
The top of every mountain is the bottom of another. The top of every mountain is the bottom of another.
Tak.
Run for cover, you'll discover some will thrive and others suffer.
To są te obręcze.
'Cause the top of every mountain is the bottom of another.
O, był splash.
Ooh, don't wait, don't hesitate. Better speak the truth, let it resonate and let it detonate and get blown away.
Ja lubię takie granie.
Till you keep on rising to a higher place. Can't stop, won't stop, don't stop coming till we hit the top. Gotta keep pushing till the day I make it. Since they won't give it to me, then I got to take it. The pain today.
Ale zajebisty refren. Ale generalnie od razu muszę tutaj to zdemontować i zrobić tego splasha. Jest takie coś, nie? Każdy bębniarz musi przejść przez etap splasha. Musisz mieć splash. Jak masz dużo blach, to musisz też mieć splasha, żeby robić... Dobra. I teraz tak. Jak jest tam the top of every mountain is the daughter of another, the top of another, another. Tak, on to jest na pewno po obręczach. I tam też zrobił taką zagrywkę na hi-hacie. Czekaj, bo oczywiście już statyw zaczyna mi przeszkadzać, nie? Że robi... Że... Na pewno było coś takiego.
The top of every mountain is the bottom of another. The top of every mountain is the bottom of another. Run for cover, you'll discover some will thrive and others suffer. 'Cause the top of every mountain is the
Nie? Tak. Ale chyba na najwyższym. Bo jest... Nie? I to jest chyba na najwyższym. A to robił... O.
top of every mountain is the bottom of another. The top of every mountain is the bottom of another. Run for cover, you'll discover some will thrive and others suffer. 'Cause the top of every mountain is the bottom of another. Ooh, don't wait, don't hesitate. Better speak the truth, let it resonate and let it detonate and get blown away. Till you keep on rising to a higher place. Can't stop, won't stop, don't stop coming till we hit the top. Gotta keep pushing till the day I make it. Since they won't give it to me, then I got to take it. The pain today.
Is power tomorrow. Keep on coming, but you'll never catch me running, 'cause I won't bow down.
Zajebisty. No i tak, i groove tam jest taki coś w tym stylu, nie? Czekaj, muszę ten mikrofon, kurde, odwracać.
Some will thrive and others suffer, 'cause the top of every mountain is the bottom of another. Ooh, don't wait, don't hesitate, better speak the truth, let it resonate, and let it detonate and get blown away till you keep on rising to a higher place. Can't stop, won't stop, don't stop coming till we hit the top. Gotta keep pushing till the day I make it, since they won't give it to me, then I got to take it. The pain today is power tomorrow. Keep on coming, but you'll never catch me running, 'cause I won't bow down. No matter what they say, I wouldn't do it any other way. Keep on coming, but you'll never catch me running, 'cause I won't bow down. The top of every mountain is
Chyba tak szła ta końcówka, ale on tam jeszcze coś zrobił. Taki zrobił. Było coś takiego.
no matter what they say, I wouldn't do it any other way.
Ale zajebisty hi-hat. Uwielbiam takie podwójne uderzenia na werblu. Tak, jest tam coś takiego jak jest a, łom.
Keep on coming, but you'll never catch me running, 'cause I won't bow down. I won't bow down. No matter what they say, I wouldn't do it any other way. Keep on coming, but you'll never catch me running, 'cause I won't bow down. The top of every mountain is the bottom of another. The top of every mountain is the bottom of another.
Tak, to samo.
Not enough to keep it smothered. Lower class, never the upper.
To samo, to samo. O.
'Cause the top of every mountain is the bottom of another.
I to jest dobre?
Yeah, activate, initiate.
No, i to jest też chyba jeden z moich pierwszych odcinków na YouTube, albo drugi, był właśnie o tym. To jest proste, bo masz prawa, lewa, prawa, lewa, prawa stopa. I on to robi tak. Nie? No wiadomo, te gary są tak zmiksowane, że one aż po prostu.
Activate.
Yeah, activate, initiate, go to a new level, see me levitate.
Hi-hat w ogóle jak się ma super ambient, nie? No mega. Pytanie potem, wiesz, czy jesteś w stanie takie rzeczy też wychwycić, nie? Fajnie. Fajnie to brzmi. Znaczy fajnie, zajebiście.
Watch me elevate to not enough, they keep us smothered. Lower class, never the upper, 'cause the top of every mountain is the bottom of it.
Uwaga!
Yeah, activate, initiate, go to a new level, see me levitate. Watch me elevate to a better mind state in a positive dimension of a better fate. Talk about it, be about it, ain't no doubt you better go all out. When your heart starts racing, your body shaking, you only get one shot, so you got to take it. The pain today is power tomorrow. Keep on coming, but you'll never catch me running, 'cause I won't bow down. No matter what they say, I wouldn't do it any other way.
Zajebiste. Bo on tam jeszcze w zwrotce też wplatał jakiegoś splasha, nie?
Ain't no doubt you better go all out when your heart starts racing.
O! Tylko że on ma o wyższym tonie tego splasha. On ma jeszcze bardziej.
Initiate, go to a new level, see me levitate. Watch me elevate to a greater mind state in a positive dimension of a better fate. Talk about it, be about it, ain't no doubt you better go all out. When your heart starts racing, your body shaking, you only get one shot.
Fajnie, bo on też podbija w ogóle z blachami. Od razu słychać, że to nie jakiś głupi bębniarz grał. Znaczy głupi, no. Wiecie, o co chodzi, nie? Znamy się już trochę, słuchajcie, więc chyba mogę już być coraz bardziej swobodny, prawda?
Of a better fate, go to a new level, see me levitate. Watch me elevate to a better mind state in a positive dimension of a better fate. Talk about it, be about it, ain't no doubt you better go all out. When your heart starts racing, your body shaking, you only get one shot, so you got to take it.
Te wejście jest zajebiste. Normalnie flamy. <laughs> No, ale to jeszcze raz tą zwrotę zróbmy.
Fate, talk about it, be about
Super, bo tu jest...
every mountain is the bottom of it. Yeah, activate, initiate, go to a new level, see me levitate. Watch me elevate to a greater mind state in a positive dimension of a better fate. Talk about it, be about it, ain't no doubt you better go all out. When your heart starts racing, your body shaking, you only get one shot, so you got to take it. The pain today Is power tomorrow. Keep on coming, but you'll never catch me running, 'cause I won't bow down. No matter what they say, I wouldn't do it any other way.
Nie no, prostota. Prostota, ale zajebiste.
Keep on coming, but you'll never catch me running, 'cause I won't bow down. Isn't over till I'm 6 feet underground. Isn't over till I'm 6 feet underground.
O, znowu było.
Isn't over till I'm 6 feet underground. Isn't over till I'm 6 feet underground.
Ja. I ty od razu musisz słyszeć, że to były triole. Jak nie słyszysz tego w ogóle, co to jest, to jest problem i musisz się tego nauczyć. Ja cię tego nauczę. Tak. W ogóle możemy się tak na lekcję online spotykać, nie? Dobra. Ten bridge, nie? Tere, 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 tere. Chyba takie coś było, nie?
Isn't over till I'm 6 feet underground. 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 Catch me running, 'cause I won't bow down. Isn't over till I'm 6 feet underground. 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 Do it any other way. Keep on coming, but you'll never catch me running, 'cause I won't bow down.
Czekaj, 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 czekaj. Zaraz to będę miał.
Isn't over till I'm 6 feet underground. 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 Do it any other way. Keep on coming, but you'll never catch me running, 'cause I won't bow down. Isn't over till I'm 6 feet underground. Isn't over till I'm 6 feet underground. Isn't over till I'm 6 feet underground. Isn't over till I'm 6 feet.
Ha! No, proste.
Pain to
I jak ktoś się pyta na przykład, Oskar, jak długo się uczysz piosenki jakieś i w ogóle, to wystarczy takie coś, na przykład, jeśli chodzi, w przypadku, jeśli piosenka jest na tym poziomie trudności, to ja sobie takie coś przerobię i praktycznie za 5 minut możemy grać cały numer, nie? Spoko, nie?
Do it any other way. Keep on coming, but you'll never catch me running, 'cause I won't bow down.
Isn't over till I'm 6 feet underground. Isn't over till I'm 6 feet underground. Isn't over till I'm 6 feet underground. Isn't over till I'm 6.
O, źle. Ale generalnie o to chodzi. Dobra, ten patent, nie? To jest... Stopa gra cały czas ćwiartki. No, ten hi-hat też albo nie. To jest tak, jakbyś grał... Możesz przerywać tą prawą rękę albo nie. No, takie typowo bridge'owe zagranie dla mnie. Typiś, typiś, bridge'iś, nie? Tylko tu po prostu, nie? I... No i ten flam to jest dobrze wbijany, nie? I tam też jest potem to... Tylko ja tu... Kurde... Bo on na pewno ma toma tutaj, nie? Dlatego wiesz, jest takie... To jest niewygodne granie w ten sposób. No tu się zawsze boję, że się stuknę w rękę, stuknę. Bardzo delikatnie powiedziałem, chciałem powiedzieć co innego. O, widzisz, bo tu... Zobacz, jak to jest blisko, jak ja gram, nie? Że ja aż dotąd po prostu macham pałkami. Mam coś takiego, że nie mogę grać w okularach przeciwsłonecznych, bo zawsze sobie obijam tutaj. Sakra, nie? Tam jest coś takiego. No i potem końcówka. The pain today. W ogóle jest coś takiego, że jak ja to włączam w samochodzie, to mój syn, nie, śpiewa normalnie tą frazę. I won't bow down. Swoją drogą dość nietypowe rozwiązanie, bo jest takie przedłużenie, jest I won't bow down. Nie?
Do it any other way. Keep on coming, but you'll never catch me running. 'Cause I won't bow down. Isn't over till I'm 6 feet underground.
A.
Isn't over till I'm 6 feet underground. Isn't over till I'm 6 feet underground. Isn't over till I'm 6 feet. The pain today is power tomorrow. Keep on coming, but you'll never catch me running. 'Cause I won't bow down.
<laughs> Zajebiste.
No matter what they say, I wouldn't do it any other way.
But you'll never catch me running, 'cause I won't bow down.
I bez razu jest koniec. Więc zajebiście. No nie wiem, kto tam gra, ale tam gra jakiś inny bębniarz. Ale zrobię jeszcze w ogóle jeden breakdown P.O.D. Numeru, jeszcze jednego z pierworodnym jakby bębniarzem, nie? Z pierwotnym, no tym takim właściwym, który grał. WW tak zwany. Byłem w ogóle na koncercie P.O.D. Z przyjaciółmi, no. W Berlinie byliśmy. No dobra, to chyba tyle, nie? Bo tu nie ma jakby co się tam za bardzo rozdrabniać, nie? Taki szybki breakdown będziemy robić. Generalnie te odcinki będą takie krótkie, nie chcemy się tutaj rozwozić na... Te odcinki zrobimy takie krótkie, nie? Nie będziemy się tutaj jakoś nie wiadomo jak rozwijać, nie? To chodzi o to, żebyście zobaczyli, co, jak się też gra, nie? No dobra. Zapraszam na stronę internetową do obserwowania w Instagramu, w TikToku, w Facebooku, w tego wszystkiego. Jeśli chcesz się nauczyć, jak grać stopą fajnie, to zapraszam Cię do mojego kursu, który mam na stronie internetowej. I wszystko, wszystko i tak dalej, nie? No dobra, pozdro, yo.